Jesteśmy, powiedzmy, na zakończeniu już sezonu uprawowego truskawek projektu Truskawki w tunelach. Za mną nasadzenie wiosenne, kolekcja odmian, które są polecane do uprawy w tunelach, uprawy przyspieszonej, tak żeby te owoce osiągać jak najwcześniej. To, co możemy zobaczyć teraz jesienią, to na pewno duże zróżnicowanie, jeżeli chodzi o podatność na różnego rodzaju choroby liści. Może to być związane z tym, że w tych tunelach każdy rząd jest inną odmianą, a są tak samo nawożone, są tak samo chronione. Jeżeli by to była plantacja, na której byłaby jedna odmiana, moglibyśmy specjalnie podejść do którejś z nich, ale tutaj w tym momencie widać, jakie są różnice podatności. Szczególnie widać to na odmianach, na chorobie takiej, jaką jest mączniak, gdzie jedna odmiana, przykładowo tutaj Grandarosa, charakteryzuje się bardzo wysoką odpornością i ma piękne zielone liście, a rządek obok mamy odmianę, w której liście zawijają się i widać nie tylko zwalczoną grzybnię, ale wciąż ta grzybnia rozwija się na liściach i myślę, że przy takiej suchej i słonecznej pogodzie grzyb ten będzie mógł się rozwijać jeszcze bardzo długo. Kolejną rzeczą, jaką możemy zaobserwować, to inne choroby liści. Tutaj mówię bardziej o plamistościach. Po pierwsze mamy tutaj i czerwoną plamistość, ale również białą plamistość. Szczególnie objawia się akurat w tym miejscu na odmianie Molik Century. Ale chorobą, która zdobywa plantację z każdym rokiem, jest kanciasta plamistość liści truskawki powodowana przez bakterie. I tutaj na tej plantacji też widać duże zróżnicowanie. Odmianą taką, na której możemy to zaobserwować, jest na przykład Flair, gdzie w gruncie, jeżeli uprawiamy ją normalnie, przykrywamy ją wiosną, może folią bądź tkaniną, nie występuje. Ale tutaj akurat w tunelu, gdzie ten klimat był utrzymywany dużo dłużej, jej objawy możemy znaleźć nawet w tym momencie, kiedy już po zbiorach wyrosły nam nowe liście. W okresie jesiennym również powinniśmy o te nasze plantacje zadbać, tak żeby te liście były w jak najlepszej kondycji. Nie mówię tutaj może o typowej ochronie chemicznej, bo środków ochrony jako takich zarejestrowanych jest niewiele. Jeżeli chodzi o mączniaka, mamy tutaj może Tip Top Topsin, Vacciplant, ale to troszeczkę mało. Skierujmy się więc ku, powiedzmy, biologii, ku rozwiązaniom sprawdzonym, bardziej mechanicznym. Wróćmy do siarki, wróćmy do produktów, nawozów miedziowych, które będą zabezpieczały nam liście przed bakteriami. A idąc po plantacji, zajrzyjmy jeszcze czasami na to, co się dzieje w głębi, bo czy to w szyjce korzeniowej, czy to w korzeniach również czyhają na nas choroby i przechadzając się po plantacji, szczególnie takiej na tkaninie, widać ładnie, gdzie rośliny są w dobrej kondycji, a gdzie coś jest nie tak, gdzie rośliny zamierają, być może jest to fytoftora bądź innego rodzaju choroby odglebowe.